Witajcie kochani. Chciałam Wam pokazać kolejny numer Zdrowia bez leków. Kwietniowy, przyszedł niedawno do mnie pocztą. I tutaj jest mój artykuł zatytułowany Na co homeopatia? Ponieważ mam bardzo dużo zapytań codziennie. A co na żylaki, a co na hemoroidy, a co na migreny i tak dalej, a co na depresję i tak dalej, i tak dalej. Otóż w homeopatii nie ma leku na coś, nie ma na jednostkę chorobową, nie ma na objaw, na objawy. Jest lek dla danego pacjenta. Musimy go odnaleźć, odszukać. Holistycznie dla tej osoby, do jego całej psychiki i wszystkich objawów fizycznych, całej wrażliwości, do jej <clears throat> blokad, lęków, snów. Jeden lek jak klucz do zamka trzeba dobrać, żeby zadziałał właśnie na tą psychikę. Od psychiki zaczyna się poprawa zawsze, poprzez wszystkie objawy fizyczne. Także tutaj przeczytam może cokolwiek jeszcze mam wytłuszczone. Homeopatii bliżej do totalnej biologii, fizyki kwantowej, psychoterapii niż do obecnej medycyny akademickiej. To dwa różne paradygmaty, które nie mają wspólnych punktów. Wow! Tadam, herezja jakaś. Więcej na temat tłumienia objawów i homeopatii klasycznej możecie znaleźć na moim YouTubie. O innym paradygmacie też nagrałam film o tłumieniu objawów. Także zapraszam do czytania i do oglądania, i do zmiany widzenia, postrzegania siebie, choroby, zdrowia. Miłego dnia Wam życzę.